Przed chwilą wszedłem do spożywczaka, no i zakup niesamowity zrobiłem. Zobaczcie, morożnoje S S R, czyli wiadomo, Związek Radziecki. Zaraz będziemy degustować, próbować, jak to smakuje z naturalnymi si śliwkami. U, nie wiem, czy śliwki to śliwki u nich, ale dobra. Pomnik Ismaila Samaniego, czyli najbardziej znanego poety w Tadżykistanie. Wydaje mi się, że on jest nie tylko tutaj znany, ale także no, w niektórych krajach poza Tadżykistanem. Ogólnie taki światowy, można powiedzieć. Kiedyś stał tutaj gigantyczny pomnik Lenina, ale go zdemontowali w dwa tysiące jedenastym, może wcześniej. Z powodu takiego, można powiedzieć, z, z powodu zmiany wizerunku. O, nie chcieli być kojarzeni ze Związkiem Radzieckim, tylko zapoczątkować coś nowego, dlatego no, postawili swojego własnego poetę. Swoją drogą ładny. Tam na górze jest jeszcze korona. Fajnie, monumentalnie. I stoją policjanci zaraz obok. Pilnują chłopaki porządku. Uważajcie, jak tutaj będziecie, bo chodzą po placu przed tymi największymi pomnikami obok parku Rudaki i robią zdjęcia. Kwoty krzyczą naprawdę solidne. I jeszcze proszą o pieniądze na jedzenie, więc jakby jakaś taka okolica, że no lubią sobie kogoś wywalić na trochę somoni. No ale tylko tutaj chyba. Przede mną, ale hotel. Co tam w ogóle pisze? Kito... Bchon... Bcho, Kito Bchonaj? Nie wiem, nie, nie mam pojęcia, co to znaczy. Ale budynek fajny. I jeszcze przede mną jaki pomnik. Dawna nazwa Duszanbe to Stalinabad. No i jakby gdy był tu jeszcze Związek Radziecki, no ładowali pieniądze właśnie w stolicę Tadżykistanu. Wtedy jeszcze należał do uzbeckiej S R R, potem się to rozpadło i powstała tadżycka S R R, jakoś tak. Nie jestem pewny, czy tam Tadżykistan, czy tadżycka S R R. E, no i jakby Stalinabad ładowali tutaj dużo pieniędzy, bo wiadomo, imię Stalina zobowiązywało.
Potem jak zaszedł ten proces destalinizacji w Związku Radzieckim, zmienili nazwę, ale nie pamiętam na jaką, chyba na Duszanbe już właśnie. I... No ale miasto ładnie się rozwijało w tamtych czasach. Oni podobno z rozrzewnieniem wspominają Związek Radziecki, bo szło tutaj dużo pieniędzy. Obok Chodżentu były kopalnie uranu. To właśnie z tego uranu powstała pierwsza broń jądrowa Związku Radzieckiego. No i z tego powodu pakowali mnóstwo pieniędzy w Tadżykistan, w jego rozwój. No a teraz zapanowała bieda po upadku. Coś tam zjadłem, ryż z wołowiną za całe dziesięć złotych, a było tego dużo i naprawdę no smakowało. Jedzenie u nich jest super. Nie mam w ogóle na co narzekać. Zwłaszcza te chlebki są wspaniałe. Taki chleb z cebulą i do tego jakaś baranina, wołowina, no po prostu palce lizać. Fajnie wygląda to z tyłu, takie złote. W ogóle nad miastem wisi jakiś dziwny dym. Nie wiem, czy to nie smog, bo czytałem gdzieś o e, bardzo słabej jakości powietrza w Duszanbe, że tutaj są fabryki, a miasto znajduje się w takiej jakby dolinie, dookoła są góry, czyli całe to brudne powietrze, które jest cięższe od zwykłego, e, no właśnie osadza się tutaj. Dlatego no nie mają zbyt czysto. Ale strasznie ładne miejsce, naprawdę. To jest zaraz obok Rudaki Park. Park Rudaki jest po lewej. A tam pomnik Ismaila. I wszystkie te blokowiska w stylu radzieckim. I kolejne w opór znane miejsce w Duszanbe, czyli Biały Dom, tak jak w Stanach nazwali. Niestety jest brama, nie da się zobaczyć. Znaczy da się przez bramę, ale nie da się tak przejść, bo strażnicy jeszcze są i no wiadomo, prezydenta obstawiają, jak to w każdym kraju. Eee, I niestety, nie wiem dlaczego, o tutaj, na tym patyku powinna być taka dowalona flaga Tadżykistanu, ale jej nie widzę. Musieli zdjąć w takim razie. Szkoda, bo bardzo ładne zdjęcia wychodzą. No ale mniejsza już. O, a tak wygląda Park Rudaki. Wszedłem teraz już tak e, no, bezpośrednio do niego.
Bardzo ładna okolica. W ogóle ten Tadżykistan jest taki czysty, zadbany. Tutaj jest coś takiego jak Yandex Taxi, aplikacja w sklepie. Eee, I przez nią się klepie taksówki. Na początku mnie nie chcieli zawieźć, ale tam powiedziałem, że dam pieniądze, gotóweczkę. I od razu się sprawa wyjaśniła, już aplikacja nie była potrzebna, więc jakby jest opcjonalna. Chociaż lepiej ją mieć, bo wtedy was nie wywalą na pieniądze. Przed chwilą wszedłem do spożywczaka, no i zakup niesamowity zrobiłem. Zobaczcie, morożnoje S S R, czyli wiadomo, Związek Radziecki. Zaraz będziemy degustować, próbować, jak to smakuje, z naturalnymi si śliwkami. U, nie wiem, czy śliwki to śliwki u nich, ale dobra. Tego akurat nie znam z tych moich nauk. Ale ogólnie kozackie. Normalnie sprzedawali w spożywczym jakby, ten to od razu wziąłem. I najlepsze, że tanie, bo chcieli dwa somoni. To nie wiem ile tam nawet jest, bo dosłownie grosze. Stoi kilka nówek Mercedesa, więc śmieszne. Dwa na rosyjskich tablicach. Sobie zjechali tutaj, żeby w Rosji nie siedzieć, tam jakiejś mobilizacji nie złapać. Tadżykistan jest neutralny wobec konfliktu, w sensie no ataku Rosji na Ukrainę. Ale tak można powiedzieć, przechylają się w stronę Rosji, jakby Rosjan bardziej lubią i nie, chcie, nie chcą tej wojny, ale jeśli mieliby za kimś stanąć, to za Rosją, nie za Ukrainą. W przeciwieństwie do Uzbekistanu albo Kazachstanu. Uzbekistan, Kazachstan jawnie wspierają Ukrainę i jakby sprzeciwili się Rosji. Tadżykistan nie. No i Rosjanie mają tutaj taką swoją ostoję, sporo ich przyjeżdża. Nawet kilku spotkałem, ale jakby mili ludzie, więc nic do nich nie mam. W sensie grzeczni bardzo byli, tacy w porządku. Co zwykły człowiek jest winny, tak jakby. Z takiego założenia wychodzę. W Duszanbe zostaje kolejny dzień, czyli jeszcze jutro pochodzę. W ogóle zadziwia mnie, ile tu jeździ jakichś Maybachów, yy, Bentley elektryczny, albo takie różne, no po prostu dowalone fury. Nie wiem, skąd to się bierze, ale więcej niż w Warszawie, realnie. No non stop jakieś Maybachy, G-klasy. Raz widziałem tego yy, Rolls Royce'a, więc jakby no biedy nie ma chyba. Nie no, żartuję, tutaj wiadomo. Są biedni, a druga warstwa bogaci, nie ma środka. Tak zazwyczaj jest w tych krajach.
Z czego Duszanbe to stolica, więc tu żyją najbogatsi jednak na cały kraj. Dobra, jakoś przejść muszę. O. Fajny ten mural. Jakiś teatr.
Allez, let's go! Вы прекрасно справляетесь без меня. Нет, у вас понимаю, меня. Обзор на хостел снимаешь?
O.
Обзор на хостел снимаешь?
Ja nie говорю по-русски.
А, I, а?
Polski. Polski.
А, sorry. I, yeah, it's okay.
Angielski.
Uh,
E, по-русски немного.
if you want practice Russian, I'm always welcome. I'm asking, are you filming the review of the hostel?
Yes, I mean, uh, just traveling, you know, we are going through Central Asia with my father and uh, I need, I need this record to my vlogs, so it would be more interesting.
Oh, okay, okay.
You know that there are so many bikes here.
Yeah, it's a kind of bike and bicycles uh, hostel.
Yes, so that's, that's fun, I think.
So these guys from Turkey, Russia, France, and Czech Republic, they are traveling kind of together through around Pamir, but tomorrow they are going back.
Mm-hmm.
You're from Czech Republic, right?
Yeah, yeah, yeah.
And the man from France, the old one, right?
And you're, you're from Tajikistan or Russia?
No, I'm from Moscow, Russia.
From Czech?
Moscow.
Yeah.
How you feel that you are not have uh, mm, connection with the sea?
Uh,
Connection with the yeah. <laughs> I'm from Poland, so you know, you know everything. <laughs>
and what is the purpose of the vlog? For example, what kind of uh, is it?
Uh, you know, it's just my, I tell stories from some places like English YouTubers. So I'm trying, you know, I don't have too many subscribers, but I would like to, you know, get some.
No, no, no. It's it's great to have a lot of subscribers. Yeah, but what is I just noticed that most of the famous uh, travelers that are vlogging, they have kind of their feature. So what is your feature? For example, if you look for another traveler and you see that he's talking about visas and everything, and you tell the same.
Oh, you know, uh, I'm seventeen, so I'm not adult yet, but uh, I don't know really.
Uh-huh.
I like to travel alone, but uh, I would like to visit Russia.
Mm-hmm.
Soviet countries, uh, old Soviet countries are interesting for me. Uh, Africa is fun, so that would be quite good if I met someone who wants to travel there as well. And
I, I know some secret places in Russia, by the way.
oh, that's, so that's good.
Yeah, most of the... Have you heard about Oymyakon?
Oymyakon?
Yes. The coldest place on earth.
No, not really.
It's minus.
I thought it's, uh, it was Yakutsk, or it's not?
Uh, yeah, it's a it's a big city near Oymyakon. Uh, Oymyakon is a village near Yakutsk.
I see. Uh-huh. Look like in Moscow, like uh, because of war.
I don't live in Russia five years because of all all of this.
Oh, I see. You're just traveling.
Um, kind of. It's my vacation.
Uh-huh, I see.
I uh, yes, sorry.
Pardon?
I just mm, live in Almaty. I just don't wanna kill anyone.
<laughs> Sure, no, I'm just asking because I'm curious. No. W ogóle zobaczcie, w jakim hostelu mieszkam, bo jest fenomenalny. Znalazłem go przypadkiem w sumie, przeglądając Booking. No jest tani, ale naprawdę, no spójrzcie.
I was there as well. I asked to do the other loop.
Śpi tutaj mnóstwo podróżników. E, jadą na motorach, rowerach i gdzieś tam popylają na Pamir na przykład.
So I asked for more.
Albo stoi taka fura zaraz przed nim. Niezły potwór. E, bo tutaj ludzie przyjeżdżają i no oni walą sobie na Pamir. E, słyszałem, że jeden koleś próbuje się do Afganistanu stąd dostać. Da się i podobno jest wiza na granicy, więc ciekawe. O, tu kolejny, też francuski. Kilku, Rosj- kilku Rosjan, e, Czech, Niemcy, dwóch Japończyków, więc naprawdę ciekawa ekipa się trafiła. No ale przyjemne w takich miejscach spać, bo wiadomo, to coś zupełnie innego. Muszę kupić jakieś ciastka, picie, bo się skończyło. W ogóle ta noc była fatalna, coś musiałem zjeść. Nie mam pojęcia co, bo no, pilnuję się cały wyjazd, ale najwyraźniej coś tam musiało być złego. Taka sraczka mnie męczyła, ale naprawdę co dwie trzy godziny musiałem wstawać. No i wziąłem lek teraz z rana i ogólnie się trochę uspokoiło, ale jakby dalej, no ciężko mi się chodzi. Tak jest dosyć nieprzyjemnie, wiadomo. Boli mnie brzuch. Może to być też kwestia tego, że niczego nie jadłem, ani śniadania, a już ani obiadu, a jest jedenasta, dwunasta. No ale też boję się cokolwiek jeść, żeby znowu jakaś fala nie naszła. Zauważyłem, że w Duszanbe jest naprawdę ogromny smog. E, tak jak zobaczcie za tym domem. I nie wiem, bo jest gorąco, duszno i taka mgła. E, więc właśnie chyba smog, bo nie wierzę, że to takie spowodowane jakieś naturalne. Bo jak naturalnie by była taka mgła, no to by tak nie przygrzewało.
Za picia chcą na przykład, nie ma cen. Za chipsy sześć somoni, takie. sześć somoni to tak dwa przecinek siedem złotego prawdopodobnie. O, tu są ceny. jedenaście somoni za taką fantę wielką, czyli trzy i pół złotego. Zadziwiają mnie te ceny u nich, bo jest naprawdę tanio. Ale tak dużo taniej niż u nas. Dobra, muszę coś wybrać, więc chwila. Tak a propos, mają bardzo ładne banknoty. Chwila, słabo zagięły się i średnio widać. dziesięć somoni, trzy i pół złotego. Ale podoba mi się wyglądowo. Alionka to znana czekolada, bo e, powstała ze Związku Radzieckiego i...
Вон там еще Аленка есть.
O, spasiba. Здесь.
Угу.
Spasiba. To znana czekolada, bo powstała ze Związku Radzieckiego.
Вот шоколад еще Аленка.
Spasiba. Tutaj bardziej widać. E, powstała ze Związku Radzieckiego i e, początkowo to były racje dla żołnierzy Armii Czerwonej, a potem jakby powstały fabryki w Moskwie i innych większych miastach i jakby no stała się to główna firma produkująca czekoladę w Związku Radzieckim. Jedna z pierwszych w historii, więc czekolada z tradycjami. Ale nie będę kupował, bo mi się rozpuści, więc pewnie na lotnisku w Ałmatach dopiero ją wezmę.
Это что, прямой эфир, что ли? Это прямой эфир, что ли?
Ja nie понимаю. Это камера и...
Прямой эфир, да?
Да. Извините за мой русский.
Да, ничего.
Спасибо. Za tą kolę jeden przecinek dwadzieścia pięć litra. Chwila, bo muszę sobie siatkę poprawić. E, I do tego takie muffinki, ruski biskit, czy, czy jakoś tak się to nazywa. Nadepnąłem na płytę i dlatego taki odgłos. E, plus misia lubisia tutejszego. Bardzo je lubię zresztą, no, w Polsce zawsze kupuję. Patrzcie, jakie dziwne. Barni. Czyli barni to też jest w krajach arabskich. A to ten ruski biskwit. Więc ciekawe, jak będzie smakować. Sześć takich muffinów.
Ej, drzewo jakieś. No i spoko. I zapłaciłem za całość dwadzieścia trzy somoni, co daje nam no tak siedem, siedem i pół złotego, coś takiego. Jeszcze pochodzę dzisiaj, chwilę odpocznę, e, bo tak naprawdę z tym brzuchem jest średnio. No i mam jeszcze takie kilka fajnych miejsc do zobaczenia, czyli Park Zwycięstwa, Park Pobiedy i Monument Pobiedy, taki czołg.
Yes, and this, I don't know if you test, but this is so good.
Naprawdę spoko miejsce. Ludzie tu siedzą na komputerach. A chwila, zapytam o jedno. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Который час отправляется автобус на Ходжент? Ходжент. З, из утра, да.
Автобус только утром было.
А завтра? О которой?
А завтра, сегодня ночью нужно позвонить. После девяти часов позвонить в компанию, спросить. Может восемь, может девять, может восемь тридцать.
Ага. А как я о э, семь часов бы был в автовокзале, это хорошо?
Это да, хорошо.
О, отлично.
Сегодня ночью подойдите, этот, э, мы позвоним, спросим, во сколько автобус, и вам скажем, хорошо?
Угу. Окей. Хорошо. Отлично. Спасибо.
Не за что.
Nie zrozumiałem na początku, ale już ten, że dzisiaj wieczorem zadzwonią i mi powiedzą, o której godzinie. Więc zejdę i się dowiem. Bo chciałem wiedzieć, o której odjeżdża autobus do Chodżentu z dworca. Żebym nie wtopił tak jak na tym dworcu w Pendżakencie, że byłem po prostu za późno. Ogólnie ten mój rosyjski nie jest jakiś fantastyczny, ale dogaduję się, więc chyba o to chodzi. Zwłaszcza, że tylko miesiąc się uczyłem, więc jakby no jest spoko. O, teraz zobaczcie, jaki jest smog nad tymi budynkami. Dobra, lecę jeszcze, potem wyjdę na miasto.
Żołnierze wykuci w skale. O, ładnie widać. Ma gwiazdę na hełmie, która wiadomo co oznacza, Armia Czerwona. Oj, tu nie ma schodów. Trochę źle wszedłem. O, tam są, dobra. I czołg. Swastyka, która wiadomo oznacza trzecią Rzeszę. No i Park Pobiedy, czyli zwycięstwo nad Sowietami. E, Jezus, Sowietami. E, zwycięstwo Sowietów nad e, Niemcami. Co prawda w Tadżykistanie się nie toczyły żadne walki, tutaj Hitler nie zdążył dojść, e, ale wielu chłopaczków zostało wysłanych właśnie z Tadżykistanu i nie wrócili nigdy. Służyli w Armii Czerwonej. Bo przecież e, rozkaz dwa dwa siedem, czyli ani kroku wstecz, wymagał ogromnych zasobów ludzkich. E, no i właśnie z takiego Tadżykistanu ich ciągnęli albo z Kazachstanu, Uzbekistanu. O, jest. Gwardia, Gwardia. tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden czterdzieści pięć. E, no, czyli ten atak na Związek Radziecki w sumie i koniec wojny, zajęcie Berlina. Wywiesili flagę, wczoraj jej nie było, a teraz ten. Nie będę pod nią szedł, bo mi się nie chce raczej. Chociaż chyba i tak tam maksymalnie da się podejść do tej bramy i jakby finito. No ale fajnie, że dzisiaj już jest, bo to dosyć znane miejsce. I zaraz obok jeszcze zapomniałem, co to było. Ten taki patyk złoty. W ogóle tutaj jest jakoś dziwnie z nagrywaniem, bo po lewej są budynki rządowe, więc nie będę wymachiwał tym GoPro, bo się sprują zaraz. Chciałem nagrać budowę. W sensie szedłem przez ulicę i tam były budynki w remoncie, takie strasznie wysokie. Cała dzielnica. I jakiś robotnik przyleciał, że nie wolno. A to tam przeprosiłem, poszedłem i tyle.
Na studzienkach są chińskie znaki. E, czyli w ogóle widziałem kilku Chińczyków, jakby coś tu robili, inżynierowie i tak dalej. Chiny chyba mocno siedzą w Tadżykistanie. To bardzo blisko dla nich. No a Tadżykistan jest w sumie biedny, oni za bardzo nie mają własnych firm, żeby coś zbudować. Muszą ciągnąć z zagranicy. A jako że Chińczycy oferują często najlepsze oferty, bo ich jest dużo, to wiadomo, ciężko ich przebić z tanią siłą roboczą i innymi takimi, no to często ich się bierze właśnie w Afryce albo tutaj. Mozaika i tutaj Kamaz. Legendarna ciężarówka, zwłaszcza w Rosji. Sporo tych Kamazów tu jeździ, jakby po drodze się ich dużo mijało. Sklep u nich to Magozaj. Nie, to jakieś fy jest. Mafozaj, nie wiem. E, w tym Farsi sporo jest inaczej niż po rosyjsku. E, więc jakby no czasami nie rozpoznaję, ale to właśnie kwestia, że w ogóle inny język. Pisze Majdani Istiklol. Majdan to plac. Nie wiem, czy to samo u nich oznacza, no ale prawdopodobnie tak. Nie wiem, co to za budynek, ale jest dowalony na maksa. Park Pobiedy, czyli Park Zwycięstwa. Kolejna upamiętniająca drugą wojnę światową i zabitych w niej. Sierp i młot, czerwona gwiazda, czyli wiadomo, o co się rozchodzi. Ciężko mi rozczytać te słowa. Chodzi o e, tym, że nie zginie pamięć o zabitych. Coś w tym stylu. Здесь покаяться wojny, wojny sowieckiej armii umieri, umiersi w... Uff, nie, mój rosyjski się aż tak nie rozwinął, żebym potrafił to przetłumaczyć. Warto przyjść. Jeździ kolejka liniowa i można też drogą asfaltową podjechać, więc jakby nie ma problemu z dostaniem się.
Wyszedłem sobie na jedzenie, kuchnia turecka, bardzo dobrze oceniana i wcale nie jest droga. No tak, sto dwanaście złotych za danie, więc jakby no spoko. Taniej niż u nas, dużo. Dwa, trzy razy. E, jutro lecę do Chodżentu. Mm, pewnie wsiądę w Asian Express, bo w hostelu mi tam zamówią taksówkę, w ogóle bardzo spoko hostel, Greenhouse. E, polecam tam spać, jest tanio i miło sobie siąść z ludźmi i pogadać wieczorem po prostu. Tam są Rosjanie, Amerykanie, Niemcy, Francuzi, wszystkie możliwe narodowości. Ktoś z Malezji, Japonii, więc e, naprawdę multikulturowy hostel. No i ta restauracja została mi przez nich polecona między innymi. Ogólnie ludzie się dobrze wypowiadają o tej Merwe, więc zobaczymy, co to warte. I no, oby było dobrze. Z brzuchem już jest lepiej, pobrałem leki. E, trochę pobolewa, ale myślę, że to z głodu, bo zjadłem banana, ciastka i od razu mi się lepiej zrobiło. E, no więc coś tam podjem i zobaczę.